A ja mogę to powiedzieć jako ksiądz, jakby nawet dzisiaj trochę o tym myślałem, o formacji seminaryjnej. Jakby jest to nadzwyczajny stan w życiu młodego mężczyzny, bo wchodzimy w pewną rolę, już nie świecki, jeszcze nie ksiądz, już musisz być grzeczny, myć szyję i przycinać paznokcie i wszystkim mówić szczęść Boże, a jak chodzisz w koloratce, to wszędzie w koloratce. I jakby wyposażani jesteśmy w pewne modele, a to jest bardzo prosto się wbić w ten model. Bardzo prosto jest żyć w tym modelu, bo on jest wygodny. Znaczy on nawet, wielu księży, którzy trochę się boją świata, no będą mówić na przykład, no niech przyniesie tam tej herbaty trochę, niech przyniesie, prawda? Albo będą bać się kobiet, albo będą bać się świata, albo będą się poruszać tylko w świecie kościelnym. I to jakby nie mówię o tym, bo to mogą robić lekarze, policjanci, każdy i nauczyciele, i każdy inny. Jakby chodzi o to, że my jesteśmy zapraszani do iluś ról, tylko tam brakuje jednego takiego komunikatu pod tytułem, ale najpierw no musisz być sobą, musisz być człowiekiem, facetem albo kobietą i dopiero potem wchodzisz w tę rolę.